Cześć, jestem Hania, zapraszam Was za kulisy planu. Temat tej kampanii jest ważny. To zachęca ludzi, by się zgłaszali, by zostawali dawcami szpiku.
DKMS udowadnia, że żaden dystans i żadne okoliczności nie są w stanie powstrzymać nas od niesienia innym pomocy.
Dzięki Fundacji DKMS oraz dawcy mamy teraz nadzieję, że od września Hania będzie mogła spokojnie wrócić do szkoły, do swoich koleżanek i do normalnego życia.
Jest to bardzo ważna dla mnie produkcja, prywatnie, osobiście, ponieważ sam kiedyś brałem udział w poszukiwaniu dawcy szpiku dla kogoś ode mnie z rodziny. Najpiękniejsze w tej produkcji jest to, że są tu autentyczni bohaterowie. Hania jest osobą, która faktycznie poszukiwała szpiku, a Michał jest autentycznym dawcą. Trudno, żeby na takim planie nie udzielały się emocje.
Fantastyczne jest to, że w tym roku oprócz pacjentki Hani na plan mogliśmy zaprosić realnych dawców, osoby, które oddały cząstkę siebie, aby ratować życie ludzkie.
Kiedyś omawialiśmy taki tekst gdzieś na polskim, że ratując, jakby pomagając jednemu człowiekowi, nie zmienimy całego świata, ale możemy zmienić świat jednej osoby. No a dla kogoś może być to po prostu całe życie.
W dalszym ciągu co piąty pacjent, mimo tak ogromnej bazy, nie znajduje dawcy, dlatego walczymy o świadomą rejestrację potencjalnych dawców.
Nie można tracić nadziei. Zawsze jest jakieś światełko w tunelu. Bo bez względu na dystans łączą nas geny.